Cześć, Wojtek Jabłoński z tej strony. W dzisiejszym odcinku odpowiem na zadane mi pytanie przez Was, jak się zachowuje dysk, który ma zmiany zwyrodnieniowe z czasem, co się dzieje z takim dyskiem, jak później funkcjonuje kręgosłup i jak to się przekłada na biomechanikę kręgosłupa w takim miejscu. Takie pytanie mi zadano. No więc przygotowałem rezonans magnetyczny mojej 50-letniej pacjentki, która ma podobny problem. No i teraz go Wam pokażę. Jak teraz sobie patrzycie na płaszczyznę strzałkową kręgosłupa lędźwiowego, to zobaczcie, tutaj na piątym segmencie widać, że tego dysku praktycznie już mało zostało. Zobaczcie na segment L4, L5, jaki jest tutaj, może tam trochę zooma, wysoki ten dysk. Trójka jest też obniżona, dwójka całkiem przyzwoita, jedynka też obniżona. Więc widać, że w tym segmencie, zobaczcie, tego dysku już prawie nie ma. Trochę tego dysku wyszło brzusznie, trochę grzbietowo, jakieś tam takie wypukliny, ale generalnie dysk już się w zasadzie zapadł, trzony się zdeformowały. I co się właśnie dzieje z takim segmentem? Jeżeli tego dysku już nie ma, on nie jest nawodniony, nie ma tych funkcji amortyzujących i dających swobodną ruchomość temu segmentowi, to zobaczcie, blaszki graniczne, które tutaj mamy ładne, one się robią takie nierówne, deformują się, przez co trzon też się przebudowuje. Jeśli kość pracuje bardziej, to musi w tych miejscach nadbudować strukturę kostną, żeby sobie radzić. I tworzy się takie poszerzenie i z czasem robią się takie osteofity, które tu widać taki dzióbek, tutaj widać osteofit, tutaj widać osteofit, tutaj widać osteofit. Widać też takie przebarwienia, to są zmiany typu Modic na trzonie. I jak taki dysk się, słuchajcie, już zapadnie i go w zasadzie nie ma. Z czasem oczywiście, jak to długo trwa, to jeśli on coraz jest chudszy, to te trzony potrafią się w pewnym momencie zrosnąć ze sobą. Powstaje taka fizjologiczna fuzja, taka stabilizacja na tym poziomie. No ale zanim do tego dojdzie jeszcze, no to ten segment po prostu przez to, że dysk ma obniżony, też otwór międzykręgowy się zmniejsza. Bo to pamiętajcie, że otwór międzykręgowy, czekajcie, pokażę Wam może na wyższym jakimś segmencie, jak powinien wyglądać. Ten kręgosłup zdrowy nie jest, więc nie jest tak łatwo. O, zobaczcie, tu jest całkiem przyzwoity otwór międzykręgowy. Jego tworzą oczywiście wyrostek stawowy górny dolnego segmentu i wyrostek stawowy dolny górnego segmentu, kręgu w segmencie. Od przedniej strony tego otworu oczywiście mamy dysk, a od tylnej staw międzykręgowy. No i ten otwór, zobaczcie, jeżeli dysk się obniży, jakbyśmy to zabrali, to ten otwór jest też niższy, no bo to ta część trzonu i ta część trzonu się do siebie zbliżają, zobaczcie jak tu, i ten otwór jest dużo, dużo mniejszy, więc taki segment powoduje w tym segmencie te otwory są dużo węższe i korzeń ma dużo mniej miejsca. I z jednej, i oczywiście z drugiej strony. O, tu już w ogóle ma mało miejsca, zaznaczyłem Wam tutaj taką mocną stenozę. I przez to, że stawy międzykręgowe też się do siebie zbliżają, no to bardzo często robią się takie torbiele okołostawowe i staw jeszcze dodatkowo zmniejsza otwór międzykręgowy, tak jak tutaj, zobaczcie, i przez dysk, i przez otwór międzykręgowy. Tu w zasadzie jest korzeń, ta kropka, także naprawdę ma już bardzo, bardzo ciasno. O dziwo tej pacjentce akurat objawów ten korzeń nie dawał, także też ciekawie. Zaraz Wam powiem akurat, jaki był jej problem, no ale w odpowiedzi na to pytanie trochę poanalizujemy ten L5S1. Wracając do tych stawów, no to jeszcze oczywiście mamy taki lekki kręgozmyk, bo linia trzonu, zobaczcie, się troszkę tylna przesunęła w przód w stosunku do tylnej kręgu S1. Ten L5 w takim lekko przodozmyku, czy kręgozmykowi ku przodowi, jak to woli, tak i tak można mówić, się ustawił. Czekajcie, zobaczymy, jak wygląda na projekcji płaszczyźnie poprzecznej. Zejdźmy sobie, dobra, to jest czwóreczka. O, zobaczcie, co tu się dzieje. Przez to, że stawy są bardziej obciążone, one przerosły też. Tu się tworzy, no bo tutaj przecież też mamy struktury kostne, więc ta kość też reaguje przerostem na zwiększone obciążenie. Więc i trzon się poszerzył z tym osteofitem, który widzieliśmy tu w projekcji w płaszczyźnie strzałkowej i tu w płaszczyźnie poprzecznej też widać, że stawy dużo są większe niż być powinny u tej pacjentki. No i zobaczcie na chrząstkę stawową, też jest już taka czarna, ścieńczała. Zaraz dam dla porównania może gdzieś, gdzie widać ładnie te... O, tutaj widać, że trochę są jaśniejsze, no ale ten kręgosłup w ogóle jest schorowany, więc tu dużo się dzieje. Więc tak to słuchajcie, wygląda, jak dysk się dochodzi do zmian zwyrodnieniowych dysku i ten segment tego dysku już ma coraz mniej. A już tak pewnie się zastanawiacie, co tej pacjentce było, jak tutaj tyle widać, a jest tu trochę, bo mamy i na segmencie L3, L4, zobaczcie taką wypuklinkę, też zwężenie, też z tyłu przerost więzadła żółtego, na L1, L2 też jakąś zmianę. No a tej pacjentce tak naprawdę dolegał tylko segment L3, także ten, który Wam teraz pokazuję. I tu też, zobaczcie, miała duży przerost na stawach. I tutaj jeszcze w zachyłku z lewej strony, o tu, zobaczcie, o tu zaznaczyłem, o tu przerost więzadła żółtego, fajnie, Wam zaznaczyłem żółtymi strzałkami, a tu zieloną to jest przepuklina, taka tylnoboczna, w zachyłku, gdzie wychodzi korzeń L3.
I też moglibyśmy tutaj się spodziewać jakiegoś konfliktu korzenia. Zobaczcie w otworze, jak sobie wejdę na L3. Zobaczcie, jak tu wygląda ładnie otwór z korzeniem, a tutaj, zobaczcie, od dołu ten korzeń jest zdeformowany przez przepuklinę i z tyłu przez staw międzykręgowy i tutaj tkanki miękkie stawu. I ten korzeń ma naprawdę mało miejsca, więc mogłoby być promieniowanie lewostronne po udzie, jakieś wchodzące w mięsień czworogłowy, ale nic takiego nie miało miejsca. Pacjentka po prostu miała ból z tego segmentu, trochę był za słabo się ruszał, trzeba było ją uruchomić i było nieźle. A z tego segmentu L5S1, no to słuchajcie, no przez te zmiany ona po prostu jak się za mało rusza, za dużo siedzi, za dużo leży, to czuje taką sztywność i dyskomfort, ona po prostu się musi ruszać i wtedy jest dużo lepiej. Także tak to wygląda w odpowiedzi na Wasze pytanie. No i jak widzicie, te zmiany też nie korelują w ogóle z objawami tej pacjentki, bo ona naprawdę przyszła do mnie tylko z takim bólem tego segmentu L3, takim punktowym, z usztywnieniem mięśni przez to i tak naprawdę tyle. A jakbyśmy popatrzyli, to tu naprawdę dużo w tym kręgosłupie możemy znaleźć patologii. Także tak to wygląda, słuchajcie, jeśli chodzi o segment, o dysk, który ma zmiany zwyrodnieniowe i cały segment tak, jeśli chodzi o biomechanikę, zaczyna się zachowywać. Jest mniej ruchomy, sztywny i dużo właśnie widzicie przerostów kostnych i jeśli one przerosną za bardzo, to mogą uciskać na strukturę nerwową i wtedy jest problem, no ale nie zawsze tak jest. Często pacjenci, na pewno wrzucę takich jeszcze Wam w następnych odcinkach pacjentów, naprawdę tam zmiany kostne są tak duże u 70-80 latków, że nie mam pojęcia, jakim cudem te struktury nerwowe sobie radzą, ale sobie radzą, więc nie zawsze się to musi kończyć źle i operacją. Takich pacjentów trzeba po prostu dobrze prowadzić, muszą regularnie ćwiczyć i dobrze obciążać kręgosłup.
Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, koniecznie zasubskrybuj mój kanał, daj łapkę w górę oraz zachęcam Cię do dyskusji w komentarzach. Widzimy się w każdą środę. Pozdrawiam, Wojtek Jabłoński.